Cześć, witajcie, moi kochani, w kolejnym jakże wspaniałym filmie na tym kanale. Dzisiaj jest to LPS Short Films Tag. Tak stworzyła Pancake LPS. Mam nadzieję, że tym razem dobrze przeczytałam jej nazwę. Tak, brawo @askalon. I jest bardzo fajny, także dzisiaj go nagram. I z góry przepraszam za wszelkie seplenienie się czy mylenie, ale to nie jest mój dzień. A jako iż ja uwielbiam nagrywać oraz tworzyć short filmy, uznałam, że to będzie bardzo fajna inicjatywa na kolejny film. Więc zapraszam! Jaki był twój pierwszy short film? Pierwszym short filmem był <laughs> jeden z pierwszych filmów na moim kanale, czyli Hope, podzielony na dwie części. <laughs> Zacznijmy w ogóle, że ten pomysł był ukradziony od pewnej osoby, ale <laughs> Boże, @askalon! Konkretnie mocno podjebałam ten pomysł od Julisiak LPS. Bardzo przepraszam, byłam małym szczylem. Tak czy owak, to było tak straszne i tak cringe'owe, że na każdej sekundzie tego filmu chce mi się śmiać. Może kiedyś zrobię do tego reakcję. Który short film wyszedł ci najlepiej, a który najgorzej? Okej, więc pierwszy z moich najbardziej udanych short filmów był to short film pod tytułem Nie rezygnuj z tego, co kochasz, tylko dlatego, że inni tego nie mają. Czy jakoś tak to szło? A drugi to będzie ten zdecydowanie, który ja stworzyłam, czyli Fight of Co? Fight of Crawling Hearts. A ja i angielski się nienawidzimy! Oczywiście są short filmy, które mają o wiele więcej łapek w górę i wyświetleń, ale to są te takie, które mi się najbardziej podobają. A nawet jeśli nie wykonaniowo, to zdecydowanie fabularnie. Najgorzej natomiast, myślę, wyszedł Loneliness oraz Last Word. <coughs> Puśćmy to w niepamięć, każdy popełnia błędy. Proszę! Przy którym short filmie spędziłaś najwięcej czasu, a którym najmniej? Zdecydowanie najdłużej siedziałam nad tym najnowszym short filmem, bo przyznam szczerze, że bardzo się nad nim starałam, a najmniej siedziałam nad short filmem Undo, ponieważ jego przygotowanie zajęło mi, uwaga, jeden wieczór! Chciałabym, żeby tak szybko teraz szło mi nagrywanie. Jakie tematyki wolisz nagrywać? Myślę, że najlepiej wychodzą mi short filmy o smutnej tematyce, bynajmniej ja czuję się w tym najlepiej, ale postaram się robić więcej short filmów o tematyce LGBT, bo bardzo się wam to podoba. Ogólnie mam wrażenie, że short filmy z jakimś morałem bądź konkretną treścią przyjmują się najlepiej. Ogólnie możecie pisać, jaki jeszcze short film chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Będzie backstory Seba! Który short film ma najwięcej wyświetleń? Okej, zdecydowanie najwięcej ma mój short film na Halloween, a mianowicie Cookies, który ma ponad 27 tysięcy wyświetleń! Że wam się chce, podziwiam. Skąd bierzesz pomysły? Ogólnie pomysły biorę albo z piosenek, albo z mojego życia, albo z tematów, które mnie po prostu interesują. No bo wiecie, po co nagrywać o czymś, co was nie interesuje. Tak więc oto mój sekret. Muzyka i mój mózg. Bardzo interesujące, wiem. Który short film jest najdłuższy, a który najkrótszy? Well, najkrótszy jest short film Undo, który trwa aż 4 minuty! A najdłuższy jest to zdecydowanie short film Last Word, który ma prawie pół godziny. Chociaż ostatni short film na walentynki ma 25 minut, więc również całkiem nieźle.
Czy masz swoje ulubione short filmy? Jeśli tak, to jakie? Jeśli chodzi o mój kanał, to oczywiście jest to mój najnowszy short film. Boże, on wyszedł cudownie, okej? A jeśli chodzi o short filmy innych twórców, bo nie jestem pewna, jeśli chodzi o to pytanie, to z pewnością W sercu gniew od Nivenel LPS. <laughs> Duch Świąt od Creepy Becky, Grecki Mit od Unikat LPS i jeszcze bardzo miło wspominam dwie części horroru od Donutki LPS. <sighs> Pozdrawiam wszystkich z tamtych czasów. Z pewnością są jeszcze jakieś short filmy, które mi się bardzo spodobały, ale na obecną chwilę nic sobie więcej nie przypominam. Wolisz szczęśliwe czy smutne zakończenia? Okej, zdecydowanie smutne, ponieważ smutne i tragiczne dają taki smaczek, dają takie: Boże, ale o co chodzi? Ja chcę więcej, co nie? Generalnie mało moich short filmów skończyło się happy endem. Ale staram się, okej? Czas na pytanie, które kocham, czyli czy podobał ci się ten tag? Nie, nie podobał mi się! Tak, podobał mi się, skoro go nagrywam, to mi się podoba. I ostatnie pytanie, czyli kogo nominujesz? Oczywiście, Creepy Bekę! <laughs> A więc tak, to by było na tyle. Z góry przepraszam za różnorodność światła dzisiejszego dnia, ale po prostu pogoda dzisiaj to jest jakiś hit. Raz jest słońce, raz pada śnieg. Jezus Maria, zdecyduj się! Ta pogoda to ma dzisiaj humorki gorsze od moich. No ale cóż, mam nadzieję, że mimo to się nie zraziliście i że tak wam się podobał. Więc to by było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w następnych moich filmach. Pa, pa! Bajo! Mua!